Witam, witam fani, jak tam żyjecie? Ech, jeszcze niecały miesiąc jest wakacji od pierwszego września do szkółki. Dobrze, że ja już dawno skończyłem szkołę, mam za sobą. Ogólnie jeszcze planujemy dla was zrobić przed, no, przed pierwszego września, na połowie sierpnia chcemy dla was zrobić taki zlot fanów. Nie wiem jeszcze gdzie dokładnie. Na połowę sierpnia będę, chcemy zrobić dla was, bo się pytacie, kiedy zlot fanów, kiedy ten. Nie wiem jeszcze, ale jak macie zamiar się zebrać, to przyjedźcie do nas na ten zlot fanów, które niebawem będzie, ale nie tak, że gadacie, że przyjedziemy, przyjedziemy, a tu chuja. Bo no nie dostaniecie niespodzianki od nas. A mamy coś dla was, a nie mogę wam tej tajemnicy powiedzieć. Zobaczycie, jak przyjedziecie na zlot fanów na połowie sierpnia. Jeszcze wam przekażę informację, gdzie, co, jak, o które, gdzie i zrobimy dla was. Zobaczymy, ile ludzi jest za nami, a ile idiotów jest ko koło nas. Bęc.